Panie Karolu, nawiązując do tego, co pan powiedział o siedmiu godzinach w Białym Domu, od spędzenia siedmiu godzin w garażu człowiek nie staje się samochodem. Tak, od spędzenia siedmiu godzin w Białym Domu człowiek nie staje się partnerem Donalda Trumpa.
Myślę sobie, panie marszałku, że od bycia półtora roku marszałkiem też się nie staje marszałkiem, a można cały czas zostać klaunem polskiej polityki.
A jednak. O, nerwy puszczają.
Więc...
Oj się ciągną te debaty jak jakaś pierdolona moda na sukces. Debata tu, debata tam, debata sram. No ile można. A przypominam, że przed nami będzie jeszcze jedna. Ostateczne starcie wszystkich kandydatów w telewizji publicznej w likwidacji. Niemniej jednak, głównie dla tych, którzy nie mieli okazji obejrzeć, posłuchajmy wolnych wypowiedzi wszystkich kandydatów. Pardon, nie wszystkich. Rafał znowu nie dotarł. Magda nie chciała, a Maciaka znowu nie wpuścili.
Pośmiali się, pożartowali. A nasze państwo zanika, szanowni państwo. Zanika Polska. To już nie niepodległe państwo, to land eurokołchozowy. To jakiś Ukropol, Ukropolin, jakaś republika eurosowiecka, za chwilę może sowiecka na powrót, jeśli wielcy tego świata po raz kolejny dogadają się ponad naszymi głowami. Trzeba odzyskać niepodległość, trzeba uwolnić polską przedsiębiorczość, trzeba znormalizować stosunki z wszystkimi naszymi sąsiadami, z każdym na inny sposób. osiemnastego maja możemy uchwycić mocny przyczółek niepodległości w urzędzie prezydenckim. Ale żeby to się stało, szanowni państwo, no, trzeba zdobyć się na tę śmiałość, tę odwagę, którą mieli nasi przodkowie. Gdyby sto lat temu i trochę były sondaże, nie odzyskalibyśmy niepodległości i nie odparlibyśmy nawały bolszewickiej, bo sondaże przemawiałyby przeciwko temu. Więc, szanowni państwo, odwagi, śmiałości. Odzyskajmy niepodległość po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo, zwłaszcza najmniejszym i najsłabszym.
Bardzo, bardzo.
Kochani, po raz pierwszy od lat nie musicie głosować przeciwko komuś, nie musicie głosować na mniejsze zło, możecie głosować na większe dobro, czyli na mnie. Reprezentuję nowoczesną lewicę, która wprowadziła Polskę do NATO i Unii Europejskiej, która otworzyła społeczeństwu drzwi do bezpieczeństwa, wolności, do rozwoju. Wracam, by zrobić porządek, zakończyć wojnę polsko-polską, która jest podsycana w interesie duopolu P O PiS.
Startuję z poparciem pracowników, rolników, przedsiębiorców i bardzo im za to poparcie dziękuję. Popierają mnie młodzi, dla których stałam się już ikoną, dlatego że widzą, że jestem jedyną kandydatką, która nie startuje dla pieniędzy, nie startuje dla sławy, nie startuje dla stanowiska, tylko dla społeczeństwa, dla Polek, Polaków, aby żyło im się lepiej, aby byli spokojni, nie, nie byli straszeni wojną, nie byli straszeni biedą, nie byli straszeni bezrobociem ani inflacją. Jako prezydent będę niezależna, niezwiązana z żadną partią. Idziemy do zwycięstwa.
Szanowni Państwo, osiemnastego maja wybierzemy człowieka, nie partię polityczną. Te wybory będą w dwudziestym siódmym roku, ale człowieka. Z jego charakterem, z jego odwagą lub jej brakiem, z jego prawdomównością lub brakiem prawdomówności, z tym, czy lubi ludzi, czy jest na nich otwarty, czy chce rozmawiać, czy chce współpracować, czy umie walczyć o polskie sprawy, ale przede wszystkim kogoś, kto zapewni nam, że nie będzie nam wywracał w naszym domu po raz kolejny stolika, który co chwila ktoś chce wywrócić, tylko ustabilizuje ten stolik, sprawi, że on będzie zastawiony, że będziemy się przy nim z naszą rodziną czuli po prostu bezpiecznie. Prezydent nie będzie budował dróg, wprowadzał programów Piękna Matka Plus. Prezydent powinien być stróżem pokoju. Prezydent powinien być stróżem pokoju, zwłaszcza w tych niebezpiecznych czasach. W tych czasach, w których zaczynamy coraz częściej nienawidzić się nawzajem. Wczoraj z moją Ulą byliśmy najpierw w rocznicę wojny pod grobem nieznanego żołnierza, później na miejscu tragedii w Uniwersytecie Warszawskim, później pojechałem do Ciechocinka i zadawałem sobie w głowie pytanie, co ja tym ludziom powiem. I wtedy wyszedł papież Leon czternasty i powiedział najpierw pokój z wami, a potem powiedział zło nie zwycięży. Pokój z wami i zło nie zwycięży. Tak jak nasz papież w osiemdziesiątym roku mówił, że pokój to coś więcej niż tylko równowaga wrogich sił. To musi być coś więcej, ale zło nie zwycięży, jeżeli będziemy ludźmi pokoju. Dlatego bardzo was proszę, osiemnastego maja to jest moja jedyna prośba i jedno zdanie, które dla was mam. Zagłosujcie sercem.
Rodacy, szanowni państwo, czy, co popisują się politycy, to już wiemy od kilku debat. Że nie potrafią załatwiać naszych ludzkich codziennych spraw, to też wiemy. Ja jako kandydat na prezydenta, który wywodzi się ze wsi, który jest hydraulikiem właśnie i to jest właśnie śmianie się z fachowców, z hydraulików, kierowców, rolników. Proszę pana, to pan pokazał swoją klasę. I tak traktują nas politycy. Oczywiście są politycy poważni, ale oni dzisiaj nie rządzą. Oni będą rządzić, bo jak tak pan e, to wszystko przedstawia. Wystawił pana P S L. Ludzie, prezes P S L-u, lekarz, zajmuje się wojskiem. Rolnicy mi mówią, że nie ma komu zadbać o rolnictwo. Ja jestem chłopakiem ze wsi. Ty, teraz chwila. Pan nie przerywa, bo pan ma taką metodę. Nie, to jest naprawdę nie, niegrzeczne. To też pokazuje pana klasę, czyli brak. Szanowni państwo, proszę zagłosować osiemnastego maja na Wocha. Od razu pogonimy to towarzystwo z tego Sejmu. Rozpiszemy przeterminowe wybory i przyjdą ludzie, którym ser- na sercu leży Polska. A tutaj jest wielu, nawet wśród nas kandydatów. Państwo wiecie doskonale, czy w Polsce żyje się lepiej przez ostatnie dwa lata, czy się żyje gorzej, czy zwijamy Polskę, czy nie. Proszę państwa, naprawdę Ja umiem operować kluczem i jak przykręcić śrubkę politykowi jednemu czy drugiemu, proszę państwa, i to uczynię. Proszę o głos osiemnastego maja.
Kompatrioci, stoi przed wami zwykły Polak, tak jak wy, gotowy zostać głową państwa. Szanowni Państwo, słyszeliście slogany, hasła, opowieści z wschu i paproci, powtarzane przez wyuczonych, przez spin doktorów, e, kandydatów, tak, tak, tak naprawdę marionetkowych. Nic, co obiecywały partie do tej pory, się nie sprawdzało. Jak widzicie, trzydzieści lat to jest dowód. Kłamstwo, obłuda to sedno ich programów. Marionetki wystawione przez szefów popisu, ludzie o mentalności naciągacza, sondaże kłamliwe, manipulacja pełna. Ja jako jedyny kandydat przedstawiłem pełen program społeczno-gospodarczy i polityczny dostępny na stronie w w w kropka siedem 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 kropka org kropka p l. Politycy oszukali już wszystkich: strażaków, rolników, transportowców, pielęgniarki, położne. Każdy z was poczuł to oszustwo. W debatach poznaliście, szanowni państwo, mnie, mojego syna. Kandydaturę na pierwszą damę poznacie w drugiej turze. Jest to zjawiskowa kobieta z silnym, odważnym umysłem, ogromnym dorobkiem naukowym, zawodowym, dama, na którą Polska i Polacy czekają. Razem, pełniąc tę zaszczytną funkcję, zapewnimy dumę i godność państwa polskiego. Bądźcie odważni. Przecież jesteście inteligentni. Tylko odważni ludzie zagłosują na Artura Bartoszewicza. Reszta zagłosuje na partie polityczne, utwierdzając się w niewoli i syndromie sztokholmskim, w przemocy partii politycznych. Bądźcie odważni. Przecież jesteście inteligentni.
Szanowni Państwo, Polską od dwudziestu lat rządzą Platforma i PiS. Biorą sobie jako przystawki a to Lewicę, a to P S L, a to teraz Szymona Hoło-, Szymona Hołownię i robią dokładnie to, co chcą. A co robią? No w sumie to nie wiadomo. Komplikują podatki, zwiększają coraz bardziej regulacje, produkują setki tysięcy stron nowych przepisów. Nie robią elektrowni jądrowej, nie robią C P K, nie naprawiają naszego systemu ochrony zdrowia. Przez dwadzieścia lat ani PiS, ani Platforma nie przeprowadzili żadnej sensownej, realnej, istotnej reformy ochrony zdrowia, bo oni chcą tylko mówić, nie chce im się wziąć do prawdziwej roboty. Szaleństwem jest robienie ciągle tego samego i oczekiwanie innych rezultatów. Jeżeli dalej będziecie głosowali na PiS albo na Platformę, to nic się nie zmieni. To dalej nie będziemy mieli elektrowni jądrowej, dalej nie będziemy mieli C P K, dalej nie będziemy mieli uproszczenia podatków, uproszczenia przepisów, nie będziemy mieli wreszcie wspierania polskich przedsiębiorców, a nie wielkich międzynarodowych korporacji. Reprezentuję pokolenie dwudziesto-, trzydziesto-, czterdziestolatków. Wychowaliśmy się w systemie popisu, dorośliśmy w tym systemie, teraz nasze dzieci dorastają, a my dalej nie mieliśmy nic do powiedzenia. Oni rządzili od dwudziestu lat wszyscy. Czas na zmiany. Jest wreszcie nadzieja na to, żeby w Polsce w końcu coś się zmieniło, żeby do władzy doszli nowi ludzie, którzy nie żyją tylko przeszłością, a myślą o przyszłości, którzy chcą prawdziwego rozwoju dla Polski i Polaków. Dlatego osiemnastego maja chodźcie wszyscy na wybory i sprawmy, że w Polsce wreszcie w końcu coś się zmieniło.
Rodacy, zaiste trzeba sobie powiedzieć, że te wybory były dziwne. Te wybory, w tle których się przewalają pieniądze nie wiadomo skąd, w tle których pojawiają się służby, Naprawdę o tyle to jest dziwne, że daje nam to do myślenia, dlaczego tak się dzieje. Otóż, proszę Państwa, tak się dzieje dlatego, że osiemnastego maja wybitnie ważne wybory będą miały miejsce. Otóż my będziemy decydowali o tym, nie tak jak Olszewski powiedział kiedyś pan premier, jaka będzie Polska, czy czyja będzie Polska. Nie, te wybory będą o tym, czy Polska w ogóle będzie. Dlatego też ja stawiam swoją osobę do dyspozycji państwa nie dla wygody własnej, a dla odpowiedzialności polityka. Marka Jakubiaka, chłopaka z Mokotowa, który po prostu nie może patrzeć na to, co się z Polską dzieje. Dzisiaj mamy do czynienia z takimi rzeczami, o których dziś akurat tu się mało mówiło, choć ta debata wyjątkowo była merytoryczna. Ale proszę Państwa, nieszczelne granice. Trupy przy granicach, uchodźców rozkładające się. Tego nigdy nie było. Mercosur, proszę Państwa, to jest niszczenie polskiego rolnictwa. Mówią, że nie podpiszą tej umowy. Oni już ją podpisali. Także mamy do czynienia z konfabulacją, którą Niemcy nazywają szczęściem, dlatego że mówią, Polacy się na wszystko zgadzają. Jedynie, nie, jedynie Włosi się nie zgadzają. Nie będzie tak. Polska musi się zmienić. Polska musi być Polską z własnym zdaniem i z własną metodą na życie.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
Drodzy Państwo, za tydzień pójdziemy do wyborów i zdecydujemy o kierunku, w którym przez kolejne lata będzie szedł nasz kraj. Ja w przeciwieństwie do większości zgromadzonych w tym studio nie jestem zwolennikiem demontowania państwa, zwijania państwa, państwa minimum. Ja jestem zwolennikiem państwa silnego, solidarnego i stawiającego na uczciwość. Wierzę, że możemy takie państwo zbudować. My razem tak rozumiemy patriotyzm, jako dbanie o dobro wspólne, a państwo jest dobrem wspólnym, a nie do czego nas przyzwyczaiło dwadzieścia lat rządów POPiSu. Traktowanie państwa przez polityków jak postaw czerwonego sukna, które można rozszarpać w imię prywatnych interesów. Drodzy Państwo, chcę Polski, w której będziecie Państwo czuć się bezpieczni. Polski, w której już żaden senior nie będzie musiał się bać, panie Karolu, że ktoś przejmie jego mieszkanie. Polski, w której żaden prezydent miasta nie odważy się na wysiedlanie kamienicy tylko po to, żeby podbić jeszcze zyski deweloperów. Polski wreszcie, która nie pozwoli żadnemu panu Mentzenowi na to, żeby odebrał państwu państwa emerytury. Możemy zbudować taką Polskę, silną Polskę, ambitną, inwestującą w przyszłość, solidarną. Wszystko jest w naszych rękach. osiemnastego maja proszę o państwa głosy.
Szanowni Państwo, osiemnastego maja będziemy wybierać kierunek dla Polski nie tylko na pięć lat, ale być może na kolejne dekady. Domknięcie systemu demokracji warczącej Donalda Tuska poprzez zainstalowanie w Pałacu Prezydenckim Rafała Trzaskowskiego będzie oznaczało jednowładztwo jednego środowiska politycznego Platformy Obywatelskiej. Te wybory są o suwerenności. Możecie mieć prezydenta, który będzie mówił po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy. Albo prezydenta, który nie podejmie żadnej decyzji bez Donalda Tuska, bez oglądania się na Berlin i na Brukselę. Stoję tutaj dzięki wam, dzięki obywatelskiemu zrywowi was wszystkich, dzięki waszym wpłatom i waszej pomocy. Jestem człowiekiem z krwi i kości. Z drugiej strony mamy rezultat politycznego laboratorium wspierany przez deweloperów, biznesmenów, pana Sorosza i niemieckie fundacje. Dlatego proszę i apeluję Do was wszystkich, aby każdy z was, moi kochani rodacy, osiemnastego maja miał swoje Monte Cassino. Niezależnie od tego, co się dzieje, niezależnie od ognia artyleryjskiego, niezależnie od znoju, osiemnastego maja musimy zawiesić biało-czerwoną flagę na wzgórzu, któremu na imię Polska. Bądźcie ze mną i proszę was o głos. Wygramy dla Polski.
Bardzo dziękuję. Na początku chciałem zaapelować do pana Karola Nawrockiego, bo przeszedł pan dzisiaj przez tą konferencję, przez tą debatę suchą stopą. Natomiast chciałbym pana prosić, żeby zorganizował pan poważną, długą konferencję prasową. E, mówię to chyba w imieniu wszystkich dziennikarzy, podczas których by wytłumaczył pan tą sprawę, która wokół pana fruwa, no i na razie wyjaśniona do końca nie została. Liczyłbym, żeby pan to zrobił. Chciałbym wiedzieć po prostu, czy osoby, które zawodowo zajmują się na co dzień wyłudzaniem kilometrówek, rzeczywiście mają rację, że pan z kolei wyłudził mieszkanie. Chciałbym wiedzieć, kto ma w tym wszystkim rację i chciałbym, żeby poszedł pan do tego poważnie, bo prezydentura to jest poważna sprawa i Polacy mają prawo wiedzieć o tym jak najwięcej. Natomiast wybory już się kończą. Wybory, które muszę powiedzieć, nie są specjalnie uczciwe. Wybory, w których spółki Skarbu Państwa finansują spoty hejterskie na większość osób, które stoją tutaj podczas debaty. Padło dzisiaj hasło, że polskie państwo finansuje innowacje. Ja bym chciał, żeby spółki Skarbu Państwa, jeśli mają za dużo pieniędzy, faktycznie finansowały innowacje, a nie spoty hejterskie. Uważam to za skandal. Niestety z, tymi, z tą innowacją to jest u nas ciężko, to znaczy gdyby nie media prywatne, to by została zaorana sztuczna inteligencja. Na szczęście dziennikarze czuwali. Szkoda, że dziennikarze ciągle muszą czuwać i to dziennikarze mediów prywatnych, a nie mediów państwowych, bo ta główna debata w, debata w mediach państwowych dopiero przed nami, no i tam się dopiero rozegra pro, propagandowy kabaret. Tak przynajmniej przeczuwam.